To wszystko w gratisie. Pieniądze to nie wszystko, lecz bez pieniędzy wszystko jest niczym. Chcemy więcej. Chcemy coś zrobić z naszym życiem. Chcemy żyć, kochać, uczyć się, rozwijać się i w najlepszym przypadku pozostawić po sobie legendę. Lub, jak często powtarzam moim studentom, pozostawić po sobie świat w lepszym stanie niż go zastaliśmy. Rzecz w tym, że należy w pierwszym rzędzie zrozumieć zależność pieniędzy do jestestwa, czyli do bycia, bo żeby mieć, trzeba najpierw być, a żeby być, trzeba najpierw mieć, odpowiednio poukładane w głowie. Ale o tym już było. Na pewno. Ale czy wystarczająco? Nie sądzę. Kwestie zasadności oraz rozumienia roli pieniądza w naszym życiu oraz sensu w jego posiadaniu, a nie jedynie posługiwania się nim, jest fundamentem tego, czy kiedykolwiek będziesz mógł określić siebie niezależnym finansowo, czy też będziesz całe życie w pogoni za pieniądzem, który nie tylko zniewoli cię doszczętnie, ale też będzie głównym powodem szantażu i terroru dokonywanych na tobie do końca twoich dni, a tym samym źródłem twojego nieszczęścia. Widzisz, mój drogi, bo to jest tak. Żeby mieć pieniądze, trzeba najpierw być świadomym pieniędzy, czyli znać różnicę pomiędzy środkiem płatniczym a pieniądzem, między inwestycją a spekulacją, posiadaniem a własnością, ceną a wartością. Znać ekonomiczną rolę, jaką odgrywa w gospodarce, zgłębiając przy tym wiedzę dotyczącą tego, czym jest gospodarka, według mojej, a nie według akademickiej definicji, i przeznaczyć mu odpowiedni sens w twoim życiu, stając się tym, kto będzie wart pieniędzy, na które w odpowiedni sposób zasłużysz, będziesz je miał. Dewiza w stosunku do pieniędzy jest prosta. Poznajemy się bliżej i zrozummy się lepiej, a dopiero wtedy będziemy mieć podstawę do tego, żeby się polubić. Gdy się już polubimy, to chętnie będziemy spędzać więcej czasu ze sobą. Musisz przy tym wiedzieć, że pieniądze przyciągają pieniądze, ponieważ pieniądze lubią towarzystwo kolejnych pieniędzy. Sam przecież wiesz, że najchętniej spędzamy czas w towarzystwie podobnych do nas samych. Nie zdziw się więc lub nie wystrasz, jeśli spełnisz powyższe warunki, gromadząc odpowiednie rezerwy, a pieniądze zaczną do ciebie nieoczekiwanie napływać. Ta sama zasada działa w drugą stronę. Starania i wysiłki idące w kierunku pozyskania wiarygodności kredytowej prowadzą do zakredytowania się i zapożyczenia po czubek głowy lub wyżej, choć w tym przypadku może raczej powinienem to określić jako głębiej. A sytuacja taka, podobnie jak ta odwrotna powyżej, ma tylko jeden kierunek – progres.
Ja sam to wiem po sobie. Całe moje zawodowe życie starałem się być swoim najlepszym klientem i zawsze brałem to bardzo na poważnie, wręcz ambitnie, a nawet honorowo. Biorąc teraz pod uwagę fakt, że moje życie zawodowe od ponad trzech dziesięcioleci wiąże się z finansami, a co za tym idzie, świat pieniądza stawał mi się z perspektywy lat coraz bardziej znany i bliższy memu sercu, w miarę budowy rezerw, które z czasem przekroczyły moje najśmielsze wyobrażenie, zacząłem uzyskiwać dochody, o których niegdyś nie śmiałbym nawet pomyśleć, a tym bardziej pomarzyć. Z drugiej strony nigdy nie chciałem niczego za darmo. Nie przyjąłem od państwa niemieckiego pieniędzy, które należały mi się na start mojej samodzielnej działalności gospodarczej. Nigdy nie brałem żadnych kredytów ani pożyczek, a tym bardziej dotacji. Co do leasingów, przydarzył mi się dwukrotnie przez te wszystkie lata incydent wzięcia w leasing samochodu. Przyznam jednak, że jeżdżąc tymi nie swoimi samochodami byłem w totalnym wewnętrznym dyskomforcie i poczuciu braku własnej wartości, czyli mentalną udręką. Ja zawsze myślałem i myślę w prostych kategoriach. Jeśli cię nie stać, to cię nie stać. Jeśli cię stać, to cię stać. Więc jeśli mam, to mogę sobie pozwolić, a jeśli nie mam, to nie będę udawał kogoś, kim nie jestem i kto ma. Bo można próbować oszukać swoje otoczenie, ale nie oszukasz siebie. Lecz jest coś jeszcze. Coś, co też najczęściej jest źle rozumiane lub zupełnie niezrozumiałe. A mianowicie nie chodzi o to, żeby mieć po to, aby wydać. Nie, nie i jeszcze raz nie. Dobitnie nie. Generalnie chodzi o to, żeby mieć. Zawsze starałem się mądrze i świadomie zarządzać swoimi pieniędzmi. Jeśli więc czegoś chciałem, to nigdy nie było tak, żebym w tym celu zbierał pieniądze, po czym wydając je na to, czego chciałem, pozostał z niczym. Oszczędzać po to, żeby wyjść na zero? To tak samo jak wzięcie kredytu po to, ażeby wszystkie dostępne i możliwe środki, jakie zarabiasz i posiadasz, przeznaczać na jak najszybsze jego spłacenie. Wtedy też wyjdziesz na zero. Czy w życiu naprawdę chodzi o to, żeby wyjść na zero? Być zerem? Zawsze kierowałem się jedną podstawową zasadą. Musisz mieć rezerwę. A rezerwa ma jeden, jedyny, najważniejszy cel i zadanie. Wzrastać. Innymi słowy, każdorazowo, czyli z każdego zarobionego dukata, część szła na rezerwę. Zero-jedynkowo i procentowo. Czym większe zarobki, tym większa część na rezerwę. To jest twoja zapłata. A w pierwszym rzędzie musisz płacić sobie. Każdemu według jego wartości. No chyba że pracujesz na to, aby podnosić wartość innym lub tym bardziej, jednakże w większym stopniu bezmyślnie, prowadzisz działalność tylko po to, żeby produkować koszty.
Jakby na to nie patrzeć, przecież z twoimi zarobkami nie wzrastają twoje wydatki. A przynajmniej uwzględniając śladowy poziom inteligencji, nie powinny. Więc możesz więcej odłożyć. Wręcz powinieneś. No i najważniejsze, rezerwy nie są po to, żeby je wydawać, tylko po to, żeby rosły. Jaki z tego wniosek? Ano taki, że jeśli chcesz spełnić sobie jakąś zachciewajkę, to musisz ku temu stworzyć zupełnie osobny budżet. I nic więcej. Ale też nie mniej i nie inaczej. I co ważne, nie kosztem części dotychczas przeznaczonej na rezerwę. Zrozumiałeś? Więc jaki z tego morał? Musisz się bardziej wysilić. Jak znam życie i będąc szczerym, to pewnie się już pogubiłeś. Niestety. Większość ludzi, którzy bawią się w biznesy, nie potrafi prowadzić najzwyklejszego bilansu. Zarabiają to, co im zostanie, jeśli zostanie. Kalkulują z pozycji tego, ile trzeba wydać, a nie tego, ile można wydać. Naliczają marżę, podsumowując swój zarobek po odliczeniu wszystkich kosztów, a nie po naliczeniu swojego zarobku i kosztów. Nie rozróżniają kapitału zakładowego od majątku prywatnego. Nie wiedzą, czym jest rezerwa prywatna, czym firmowa, czym jest kapitał obrotowy. Ot tak po prostu. Typowy biznesowy dyslektyk. Wiem, znam, znam, wiem. Przecież zachciewajki można sobie uskutecznić znacznie szybciej i łatwiej. Te wszystkie inteligentne schematy zapożyczania się oraz leasingowania na poczet odpisów podatkowych i produkowania kosztów są mi dobrze znane. Zastanawia mnie jedynie, gdzie do cholery u tych wszystkich mentalnych biedaków doszukiwać się świadomości własności z jednej strony, a z drugiej zaś świadomości tego, że niczego prócz zobowiązań nie mają, a ich starania zawodowe i tak zwane dochody przeznaczone są na zapłatę właścicielom ich czasu, czyli życia, oraz dóbr, które im wypożyczono. Bo to taki biznesplan jest. Dzisiejsze starania zawodowe przeważającej części tak zwanych przedsiębiorców polegają na produkcji kosztów, wywiązywaniu się ze zobowiązań, spłacania długów, płaceniu rachunków, dotrzymywaniu warunków, spełnianiu oczekiwań, rozliczaniu się z wymogów oraz tworzenia kolejnych pomysłów bazujących na złudnej nadziei rozwoju. W rezultacie prowadzących do zwielokrotnienia wszystkich wyżej wymienionych czynników biznesplanu. Większość tych wyżej wymienionych biedaków zapomniała o swoich ideałach towarzyszących im podczas wizji lepszego życia dla siebie i swoich bliskich. Podczas tworzenia tych wstępnych ideałów myśleli o tym, co należy zrobić dla innych, wiedząc, że efektem końcowym będą korzyści dla nich samych. Niestety, ale to się zmieniło.
Z czasem zaczynają kalkulować, a jak już zaczniesz kalkulować, to zmieniasz tok myślenia. Przestajesz myśleć o sobie i o innych, a zaczyna się biznesplanowa pogoń za pieniądzem. Zaczynasz kombinować. Próbujesz oszukać system lub co najmniej wycyckać go, jak tylko się da. Według standardowego biznesplanu. A w jaki sposób to robisz? Głupie pytanie. W taki, jak robią to wszyscy. Nie ma głupich pytań. Są tylko głupie odpowiedzi. Moje pierwsze pytanie brzmi, skąd podejrzenie, że to, co robią wszyscy, jest dla ciebie dobre? Moje kolejne pytanie, czy ty naprawdę uważasz, że jeśli robią to, twoim zdaniem, wszyscy, to jest to jedyny sposób? No i moje trzecie pytanie. Czy wiesz, że w historii ludzkości większość jeszcze nigdy nie miała racji? Dlatego większość należy do mniejszości. Jeśli jesteś bystry, to zapewne nasunęło ci się pytanie czwarte lub nawet wniosek, który brzmi: jeśli nie robią tego wszyscy, a jedynie większość, i jeśli istnieją jakieś powody prowadzące do tego, że większość należy do mniejszości, ponieważ mniejszość nie robi tego, co większość, to co robi mniejszość? Widzisz, zaczyna mi się podobać twój tok myślenia. Po pierwsze, musisz chcieć być innym. Inność oznacza niepowszechność. Tylko wtedy jesteś w stanie otworzyć się na to, co niepopularne, niepowszechne, o czym się nie mówi, nie pisze, co dla większości jest nieznane i w co większość nie jest w stanie uwierzyć. Na tym właśnie polega tajemnicza wiedza mniejszości. Czy aby na pewno jesteś na to gotowy? Po drugie, musisz jak najszybciej stać się wolny finansowo. A to znaczy, że musisz wyjść z branży inżynierii finansowej, porzucając i rezygnując z wszystkich rozwiązań bazujących na produktach bankowych. Owszem, nie zaprzeczam, pozostając biernym i wiernym branży inżynierii finansowej również, a przede wszystkim z gwarancją, dojdziesz do wolności finansowej, ponieważ branża jest po to stworzona, aby uwolnić cię od twoich finansów. Nie łudź się, proszę. Kryptowaluty i nieruchomości również są produktami bankowymi. Jeśli tego nie porzucisz, tak na marginesie tylko dlatego, że jest to popularne i powszechne, a ty boisz się, że coś przegapisz, będziesz całe życie szantażowany własnymi pieniędzmi. W konsekwencji tracąc wszystko, co i tak tylko wydaje ci się, że masz. Czy aby na pewno uważasz, że chciałbyś chociaż odrobinę zrozumieć, co mam na myśli?
Po trzecie, musisz dążyć do świętego spokoju. I nie chodzi mi o śmierć. Owszem, ostatecznie rodzimy się po to, żeby umrzeć. Rzecz w tym, że mamy pełne prawo wypełnić ten czas pomiędzy narodzinami a śmiercią tym, co jest dla nas sensowne, a dla naszego otoczenia przydatne. Jaki więc jest sens, aby samemu utrudniać sobie życie poprzez ignorowanie faktów, traktując rzeczywistość z arogancją typowego polityka, hipokryty, z psychopatycznym genotypem? Innymi słowy, nie ułatwiaj sobie, utrudniając innym. Nie szukaj korzyści, jeśli twoje działania powodują dla innych niekorzyść. Nie rość sobie korzyści spoza kręgu twoich kompetencji. Po czwarte, zaufaj sobie. Szeroko rozpowszechniony deficyt wiary w siebie oraz brak odwagi, czyli obawy dotyczące podejmowania własnych decyzji, widoczne i słyszalne są na każdym kroku. Ludzie przestają myśleć, imitując i powtarzając jedynie to, co usłyszą i zobaczą. Dzisiaj wszyscy wszystko wiedzą, a wiedza ta to usłyszane i zobaczone w internetach u tamtejszych specjalistów. Przy uwzględnieniu spełnienia punktu pierwszego z powyższych nie powinienem o tym nawet pisać. Uwzględniając jednak moją znajomość ludzkiej natury, muszę o tym koniecznie co najmniej raz jeszcze napisać. Po piąte, naucz się wdzięczności. Jeśli tu i teraz, w twojej obecnej sytuacji i rzeczywistości, nie jesteś w stanie na co dzień zauważać co najmniej pięciu rzeczy, kwestii lub sytuacji, za które jesteś wdzięczny i o których mógłbyś napisać wypracowanie na co najmniej dwie strony A cztery, mam tu na myśli do każdej z tych pięciu rzeczy, kwestii lub sytuacji, to nie będziesz w stanie w przyszłości cieszyć się tym, co osiągniesz. Ponieważ ktoś, kto nie docenia tego, co ma dziś, nie będzie umiał cieszyć się tym, co będzie miał jutro. Po szóste, łam niektóre reguły. Ponieważ całe nasze życie odbywa się według schematów, szablonów, reguł i zasad, zadbaj o to, żeby twoje życie przebiegało w jak najszerszej mierze według twoich reguł i zasad. W tym celu musisz nauczyć się filozofować. Twórcy nauk filozoficznych, Sokrates, Platon czy Arystoteles definiowali filozofię jako wiedzę rozważającą byt, jako byt miłując mądrość. Jest to najbardziej ogólna, fundamentalna, racjonalna i krytyczna wiedza o wszystkim, co istnieje. Zakładając więc poprawność mojej definicji nauki filozofii, koniecznością jest umiejętność filozoficznego podejścia do życia, aby móc stworzyć swój własny kanon reguł i zasad życia. Mam nadzieję, że jesteś gotów na stanie się widocznym, ponieważ żyjąc według własnych zasad, tym samym wykraczając poza uznane przez większość normy, będziesz się wyróżniał.
A to odbierane jest wśród szarej masy różnie, z dużą tendencją do negatywnego postrzegania wszystkiego, co inne. O tym należy zawsze pamiętać. Po siódme, ignoruj autorytety. Żyjemy w czasach, w których umiejętność odróżniania autorytetu od cienia jego kopii jest wyzwaniem najwyższych lotów. I choć z mojego doświadczenia podział przez pragmatyczne rozróżnianie wydaje się dość łatwy, to tym bardziej odnalezienie i dostęp do prawdziwego autorytetu okazuje się być tym trudniejszy. Od momentu naszych narodzin postrzeganie autorytetów jest częścią naszego procesu tresury. Wymaga się od nas, aby respektować wszystkich tych, którzy systemowo, z przyzwyczajenia oraz tradycyjnie postrzegani są jako osoby wyższego autorytetu. Zwróć jednak uwagę, że słowo autorytet etymologicznie ma źródło pochodzenia od autorstwa. Nasuwa się więc wniosek, iż autorytetem może być nazwany, a przynajmniej być powinien, ktoś, kto może poszczycić się mianem twórcy. Ja od siebie muszę przyznać, że mam spore problemy z moją wewnętrzną akceptacją okrzyknięcia określeniem autorytetu osoby, która to według mojej weryfikacji nie spełnia żadnych wymogów, choćby nawet jedynie tych literackich, aby nazwać ją twórcą. Po ósme, nie bój się porażek. Czegoś takiego jak porażka nie ma. Podobnie jak nie można popełnić błędu, ponieważ popełnienie zakłada umyślne działanie, błędów się nie popełnia. Błędy przydarzają nam się podczas działania z powodu niewystarczającej uwagi. Jednakże zarówno błędy, jak i porażki są fundamentem do stawania się i bycia lepszą wersją siebie. To dzięki każdej z nich jesteś w stanie wyciągnąć odpowiednie wnioski, a wprowadzając je jak najszybciej podczas swoich kolejnych działań w życie, zmieniasz siebie na lepsze. Wniosek z tego jest taki, że bez porażek i bez błędów nie ma możliwości rozwoju. A jeśli się nie rozwijasz, to się zwijasz. Natura nie toleruje zastoju. Jeśli przestajesz się rozwijać, to z natury rzeczy zaczynasz umierać. Jeśli więc stwierdzisz, że stałeś się mistrzem w jakiejś dziedzinie, jak najszybciej zadbaj o to, żeby stać się uczniem w innej. Po dziewiąte, poświęć się bardziej. Poziom każdego sukcesu jest wprost proporcjonalny do poziomu zaangażowania. Samo zaangażowanie jednak można różnie definiować. Osobiście rozróżniam trzy poziomy zaangażowania. Zaangażowanie, większe zaangażowanie, poświęcenie.
Zaangażowanie polega na robieniu czegoś. Większe zaangażowanie polega na robieniu tego, co trzeba. Poświęcenie natomiast polega na robieniu wszystkiego, co trzeba. Pomimo teoretycznej prostoty powyższych definicji, pozwól, że coś jeszcze od siebie dorzucę. W życiu nie chodzi o to, żeby coś robić, tylko o to, żeby coś było zrobione. Robiąc to, co trzeba, natomiast, należy absolutnie zwracać uwagę na to, żeby robione było tak, jak trzeba. A poświęcając się, podporządkowujemy wszystko inne, eliminując wcześniej to, co nie ma nic wspólnego z naszymi działaniami. W momencie, gdy świadomie i z wyboru poświęcamy się naszemu zajęciu, przestaje ono być zajęciem, stając się nami, a my stajemy się tym zajęciem. To dla mnie oznacza być spójnym, wiarygodnym, lojalnym oraz integralnym. Po dziesiąte, oddaj coś z siebie. Życie polega na dawaniu i braniu, ponieważ biznes, według mojej definicji, bazować powinien na stworzeniu sytuacji win-win, czyli zyskam ja, gdy zyskasz ty. Tak w życiu, uważam, należy coś z siebie oddać z powrotem. Można to zrobić na wiele sposobów. Rzecz w tym, żeby być tego świadomym i mieć nie tylko chęć, lecz też potrzebę. Możesz na ten przykład podzielić się swoim sukcesem w postaci jakiegoś własnego projektu lub udziału w projekcie charytatywno-opiekuńczym. Możesz osobiście zaangażować się w pomoc komuś, kto sam nie jest w stanie sobie pomóc lub potrzebuje pomocy. Możesz także z potrzeby serca dzielić się swoimi doświadczeniami z tymi, którzy znajdują się dziś tam, gdzie ty byłeś kiedyś, czyli na początku drogi do sukcesu. Uwaga, ja nie mam na myśli działań biznesowych, czyli tego, jak traktuje temat dzielenia się sukcesami większość internetowych pozerów oraz pianobijców. Wyraźnie powiedziałem, z potrzeby serca, a nie z potrzeby portfela. Jednym z wyraźnych wskaźników różnic wartości człowieka jest to, że ci, którzy mają naprawdę wiele do opowiedzenia, nie mają potrzeby mówienia o tym jak ci, którzy mają ogromną potrzebę mówienia pod przykrywką dzielenia się, nie mając zbyt wiele do opowiedzenia. Uważaj więc na to, za kim podążasz, bo podążając za zerem, tracisz dziewięć dziesiątych ze swojej wartości. Staraj się być wzorem, aby nie być ostrzeżeniem.
Podsumowując ten rozdział, należy stwierdzić, że dostałeś w nim budulec na fundament pod budowę stabilnego rozwoju biznesu oraz szczęśliwego życia. Jeśli wezmę pod uwagę moje cztery dziesięciolecia, które poświęciłem, żeby zdobyć te wszystkie doświadczenia, sprawdzić je, dopracować i doszlifować, by móc nie tylko wierzyć, lecz bezsprzecznie wiedzieć, że funkcjonują, śmiało uznać można, że otrzymałeś tu i teraz i w tej postaci gratisowo wiedzę kosztującą mnie kawał życia. Nie wiem, co zamierzasz z tą wiedzą zrobić. Wiem jednak, co ja z niej zrobiłem. Majstersztyk. No dobrze. To jeszcze na koniec tego rozdziału dla tych, którzy utknęli w czwartym akapicie, podam moją formę definicji tego, czym jest gospodarka. Ponieważ gospodarka stworzona jest przez ludzi i dla ludzi, mając tym samym służyć ludziom, jest ona tworem organicznym. Tak jak natura oraz ludzie, jesteśmy organizmem, czyli tworem organicznym. Tak, uważam, że również gospodarka też takim właśnie jest. Zadaniem gospodarki jest poprzez podział prac i obowiązków spełnić potrzeby społeczeństwa. W definicji tej zawarte jest wszystko, co trzeba oprócz instrukcji obsługi do jej zrozumienia. Jeśli potrafisz uruchomić proces głębokiej dedukcji, znajdziesz w tej definicji wszystkie najistotniejsze aspekty dotyczące etyki, wzajemności, przydatności oraz dobrobytu. Wysil się nieco. Proszę, a sam się przekonasz, jaką ta wstępnie wyglądająca na kompleksową definicja w rezultacie jest prosta, przejrzysta i oświecająca.